Polski Instytut Spraw Międzynarodowych przedstawia. Tu mówi PISM.
Tu mówi PISM, ja nazywam się Natalia Radulska i witam Państwa w Stanach Wyborczych, cyklu podcastów, który poświęcony jest wyborom w Stanach Zjednoczonych. No i jak pewnie się Państwo domyślacie, temat dzisiaj może być tylko jeden, to znaczy nieudany zamach na Donalda Trumpa. I na ten temat będziemy rozmawiać z dwoma analitykami. Pierwszym z nich jest Mateusz Piotrowski, analityk do spraw Stanów Zjednoczonych, a drugim Andrzej Dąbrowski, także analityk zajmujący się Stanami Zjednoczonymi.
Cześć, Natalio.
Cześć, Andrzeju.
Cześć, cześć.
Zacznijmy od początku, to znaczy co już wiemy. Tak wczoraj w mediach niewiele było wiadomo na ten temat. Dość szybko zidentyfikowano zamachowca. Natomiast co jesteśmy w stanie powiedzieć na temat tego, co się wydarzyło w Pensylwanii na wiecu Donalda Trumpa dzisiaj?
Dalej nie wiemy wiele więcej. Wiemy, co się wydarzyło. Napastnik, tak zidentyfikowany napastnik, dwudziestolatek, oddał kilka strzałów w stronę Donalda Trumpa, w stronę jego wyborców zgromadzonych na tym wiecu. Wiemy, że doszło do tego, ponieważ służby w niewystarczającym stopniu zadbały o bezpieczeństwo lokalne i tu trwa przerzucanie odpowiedzialności na instytucję nadrzędną, czyli Secret Service, która zapewnia zabezpieczenie Trumpowi jako byłemu prezydentowi, ale także jako kandydatowi na prezydenta, więc tutaj ta rola się podwaja. W przypadku kandydatów na prezydenta ona jest uznaniowa. W przypadku Trumpa samo Secret Service deklarowało, że jeszcze ostatnio ta ochrona była wzmocniona. Instytucją wspierającą była oczywiście lokalna policja i tutaj trwa przerzucanie odpowiedzialności, że to lokalna policja nie zadbała o zabezpieczenie szerszego perymetru, powiedzmy, szerszego terenu wykraczającego poza sam teren wiecu. Chociaż, jak też wskazują byli agenci Secret Service i innych służb federalnych w Stanach Zjednoczonych, to Secret Service jest tą instytucją, która składa cały plan zabezpieczenia, więc jeżeli były oczekiwania dotyczące jakiegoś zabezpieczenia przez tą policję lokalną, przez tą instytucję lokalną, to Secret Service powinno to wyraźnie wskazać. Także ten budynek, z którego oddano strzały do Donalda Trumpa i innych, bo choć Donald Trump został ranny, zginął jeden z jego wyborców, dwójka została ciężko ranna. Oddalony no nie o jakiś dystans niewyobrażalny, 150 metrów to jest dystans, który spokojnie można gołym okiem objąć i zresztą to też to jest chyba jedna z rzeczy bardziej niepokojących. Ludzie zgromadzeni na tym wiecu widzieli napastnika na dachu i informowali o tym policję, która była w tłumie, że widzą kogoś z bronią na dachu, kto nie wygląda na policjanta, tak jak te zespoły snajperskie, które odpowiedziały potem na ogień. No, coś tu ewidentnie nie zagrało i to jest coś, co na razie wiemy. Pytaniem otwartym pozostaje, co nie zagrało. Jaki błąd popełniono, który doprowadził do takiej luki w planowaniu albo w realizacji planu, bo być może plan był dobry, tylko go nie zrealizowano w takim stopniu, w jakim się powinno. Nie wiemy natomiast nic na temat motywacji napastnika. To jest ciekawostka, powiedziałbym, bo zazwyczaj po może nie takich atakach, ale incydentach jak masowe strzelaniny, zbrodnie z wykorzystaniem broni palnej, gdzie było kilka ofiar, Już po samej aktywności internetowej służby były w stanie stwierdzić jakąś radykalizację, jakiś konkretny skręt polityczny. Tutaj nie wiemy nic na ten temat.
No właśnie i liczymy bardzo na to, że się dowiemy, bo prezydent Biden zlecił Federalnemu Biuru Dochodzeń, czyli FBI, przyjrzenie się tej sprawie, przeprowadzenie bardzo dogłębnego śledztwa z uwzględnieniem wszystkich czynników, żeby potraktować sprawę najpoważniej jak to się da. No o tym też świadczy taka konferencja prasowa krótka, którą Biden krótko po tym zamachu odbył razem z wiceprezydent Harris, razem z szefem Department of Homeland Security, czyli z Mayorkasem i z szefem FBI. Oni tam wszyscy byli po to, żeby jakby pokazać siłę przekazu tego, że państwo amerykańskie, jego służby tutaj mają zamiar nie tyle trzymać rękę na pulsie, co nawet wręcz swój błąd w jakimś stopniu naprawić. Zbudować takie wrażenie, że jednak Amerykanie mogą się czuć bezpiecznie, bo po wydarzeniu, które miało miejsce w obecności kilku tysięcy osób, niewinnych obserwatorów, uczestników wiecu politycznego, każdy kolejny wiec może być, czy spotkanie polityczne, czy jakieś wydarzenie masowe, może być traktowany przez ludzi w sposób taki, że będą żywili pewne obawy, czy te służby, które powinny trzymać pieczę nad bezpieczeństwem, na pewno dają sobie radę. I teraz byłoby z punktu widzenia chociażby prezydenta Bidena, który również stara się o reelekcję, położenie tego tematu, jakby doprowadzenie do sytuacji, że ta atmosfera jakiejś obawy przed osobami, które mogłyby chcieć powtórzyć tego typu zamach, że ta obawa będzie się utrzymywać. On nie może sobie na to pozwolić i dlatego musiał pokazać swoją sprawczość przy jednoczesnym zaznaczeniu, że jest taki moment, żeby tą kampanię spowolnić. Nie użył pojęcia zawiesić ani nic z tych rzeczy, jak to niektórzy politycy korzystają z takiej retoryki, tylko wskazał, że teraz jest czas, że on powinien być przez chwilę prezydentem, a trochę mniej kandydatem. No co na pewno miało również swój polityczny cel, żeby pokazać, że on tą sprawczością i zdolnością do administrowania państwem wciąż dysponuje, wbrew temu, co zarzuca mu się na co dzień, że ma jakieś tam swoje braki wynikające z wieku, fizyczności i ogólnego stanu psychofizycznego.
Zatrzymałabym się przez chwilę przy prezydencie Bidenie. Ja wiem, że po zamachu na byłego prezydenta i kandydata w tych wyborach to może być odrobinę cyniczne, natomiast trochę od tego jesteśmy, żeby zastanowić się, jakie konsekwencje może mieć to wydarzenie dla trwającej kampanii wyborczej, tak? Bo mamy z jednej strony Donalda Trumpa, który w tym całym tragicznym wydarzeniu zachował się bardzo jak zwierzę polityczne, tak bym to nazwała, tak? Że jakby można było wyobrazić sobie tę reakcję zupełnie inaczej, także zostaje zabrany od razu i odwieziony w bezpieczne miejsce. Natomiast on rzeczywiście zawstrzymał tych ochroniarzy, którzy go zasłaniali swoim ciałem. Ta charakterystyczna wzniesiona pięść też świadczy o tym, że w takiej sytuacji także potrafił się odnaleźć. A z drugiej strony mamy właśnie Joe Bidena, który w W ostatnim czasie zmaga się z wieloma politycznymi kłopotami. No i teraz pojawiają się komentarze, oczywiście już zakładam, że jest za wcześnie, żeby to stwierdzić, ale że Trump już te wybory wygrał. Pytanie zatem, jakie chciałabym wam postawić, jest takie, w jaki sposób to wydarzenie odbije się na kampanii, w jaki sposób może się odbić na szansach Donalda Trumpa, czy one wzrosną, no i na szansach urzędującego prezydenta Bidena.
To może ja powiem tak, my nie wiemy tak naprawdę, czy prezydent Trump na tym podium, z którego przemawiał, gdzie był celem tego zamachu, on powstrzymał tych swoich agentów Secret Service, bo być może jakieś są procedury, które kazały im tam czekać, osłaniać go swoim ciałem, tak jak wspomniałaś. Być może to nie zależało od niego, ale on wykazał się w tym momencie najwyższym poziomem instynktu politycznego, jakim może wykazać się polityk w okresie kampanii. To znaczy wiedział, że wszystkie kamery, wszystkie aparaty, wszystkie oczy są skierowane na niego i zrobił najlepszą rzecz, jaką mógł zrobić dla swojego wizerunku politycznego, czyli natychmiast pokazał, że jest silniejszy od tej sytuacji, w której się znalazł, że potrafi się w niej odnaleźć, że nie powstrzyma go ani ta kula, ani ci ochroniarze, ani jakieś inne okoliczności, które potencjalnie mogłyby powstrzymać kogoś innego. Pokazał tą swoją zakrwawioną twarz, zakrwawioną głowę, uniósł pięść i dał operatorom kamer i fotografom szansę na to, żeby uwiecznili jego triumf już na zawsze. I ja myślę, że pewnie Mateusz się ze mną zgodzi, że ten moment, jeżeli chodzi o historię amerykańskich kampanii politycznych, no to zapisze się w podręcznikach już na zawsze i niezależnie od tego, jakie dziedzictwo polityczne pozostawi po sobie ostatecznie Donald Trump, ta konkretna klatka filmowa, to konkretne ujęcie już na zawsze pozostanie z nami jako przypomnienie tego, jak sprawnie może odnaleźć się polityk w sytuacji kryzysowej na kampanijnym szlaku. Co do konsekwencji już bezpośrednio, no to zdaje się, że one mogą być znaczące dla kampanii i zarówno później dla prezydentury potencjalnej prezydenta Trumpa. Oczywiście wszystko zależy od, a przynajmniej bardzo dużo zależy od tego, jak on będzie chciał to wykorzystać. Bo może tak naprawdę pójść w dwóch kierunkach, albo może sprawę wykorzystać do tego, żeby złagodzić tą atmosferę sporu politycznego i powiedzieć wszystkim, nie, słuchajcie, tak być nie może, przemoc jest czymś niedopuszczalnym, nie możemy żyć w sytuacji, w której sięgamy po broń, żeby rozwiązać nasze spory polityczne, a może pójść w zupełnie drugą stronę, może eskalować, może petryfikować tą wyrwę polityczną między prawicą a lewicą, między demokratami a republikanami. No i spójrzmy prawdzie w oczy, to jest Donald Trump. On raczej, i tu pewnie moglibyśmy się zakładać o jakieś mniejsze czy większe pieniądze, pójdzie w tym drugim kierunku. Ale tam też są różne rozwidlenia. Może robić to bardziej lub mniej. Ja osobiście uważam, że będzie korzystał na dalszym etapie kampanii z tych zdjęć, bo według zasady never let a crisis go to waste, czyli żeby skorzystać z każdego kryzysu, który jest, będzie chciał pokazać się właśnie jako silny człowiek, zdecydowany, fizycznie odporny, posiadający taką energię w sytuacji kryzysowej.
W sytuacji, w której latają mu wokół głowy kule, on potrafi wstać i podnieść tą pięść i pokazać, tak, jestem cały, walczymy dalej. Będzie się od tego, w cudzysłowie, odbijał jeszcze wielokrotnie. Zaraz zaczyna się konwencja wyborcza Partii Republikańskiej w Milwaukee. Będzie tam chciał wzmocnić ten przekaz jeszcze bardziej. Będzie chciał Trump tą swoją dominację nad partią i nad tym elektoratem wykazać. Będziemy jeszcze wielokrotnie słyszeć o tej próbie zamachu. Będzie się nam przypominało, czy będzie robił to Donald Trump, czy jego jacyś akolici, że to właśnie on to przetrwał i że prawdopodobnie Biden zachowałby się zupełnie inaczej, słabiej, mniej zdecydowanie, nie potrafiłby zrozumieć, co się dzieje i tak dalej. Tak jak to mają już od kilku tygodni po tej słynnej debacie w zwyczaju komentatorzy robić. Jeżeli chodzi o kampanię Bidena, wydaje mi się, że jemu będzie bardzo trudno teraz z tego wybrnąć. Będzie starał się właściwie sięgnąć do tego swojego zestawu postulatów i różnych pomysłów sprzed 4 lat, kiedy jego kampania wyborcza była pod takim hasłem zjednoczenia narodu amerykańskiego, zasypania tych podziałów, stworzenia jakiejś takiej nowej atmosfery porozumienia. No ale ponownie spójrzmy prawdzie w oczy, po takim zdarzeniu, z jakim mieliśmy do czynienia w Pensylwanii, piłka jest po stronie Donalda Trumpa.
A czy z punktu widzenia demokratów to nie jest już taki ostateczny argument, żeby jednak naciskać na prezydenta, żeby się wycofał z tego wyścigu?
Część demokratów może tak myśleć, ale wydaje mi się, że Biden będzie jednak tą sytuację rozgrywał na swoją korzyść i pierwsze godziny już to pokazały. To znaczy to, o czym powiedział Andrzej, czyli czas na bycie prezydentem, a nie kandydatem, moim zdaniem pokazuje, że Biden chce przynajmniej dostać kilka dodatkowych dni spokoju. Szczyt NATO pozwolił mu na odroczenie tego wyroku, powiedzmy, nakazującego mu ustąpienie z roli kandydata. Teraz domaga się, słusznie oczywiście, to faktycznie nie jest czas na wewnętrzną nawalankę, tylko na pokazanie pewnej sprawczości i być może wykazanie się. Ja nie twierdzę, że Biden się wykaże. Tutaj jest też pole do popełnienia błędów i pokazania, że to jest test. Test można oblać, można go zdać i Biden oczywiście też będzie tutaj ryzykował, ale to pozwala mu gdzieś odroczyć tą czy odepchnąć wewnętrzną nagonkę, zbliżyć się bardziej, czas płynie nieubłaganie, do konwencji w Chicago, która w trzecim tygodniu sierpnia się będzie odbywać, gdzie dostałby tą nominację partyjną oficjalnie. Po tym wydaje mi się, że naciski, jeżeli Partia Demokratyczna nie zdecyduje się na podmianę Bidena do tego czasu, to wydaje mi się, że podmiana po konwencji będzie miała charakter dużo mniej demokratyczny, to trzeba sobie powiedzieć. Demokratyczny w sensie zasad demokracji, nie partii demokratycznej jako takiej. Ale jeżeli miałaby się odbyć, wydaje mi się, to przed konwencją, to pozwala Bidenowi trochę całą tą sprawę odroczyć, złapać oddech, zastanowić się nad tym, co trzeba zrobić i jak skapitalizować faktycznie tą strzelaninę, ten zamach na Donalda Trumpa.
To, co chciałem powiedzieć na początku, to właśnie ta pierwsza próba, czyli ta krótka konferencja prasowa, o której Andrzej wspomniał, krótkie wyjście właściwie do mediów, ale oczywiście też do społeczeństwa, zasygnalizowanie własnego stanowiska, zlecenie dochodzenia niezależnego, ale też sygnał, że jeszcze tego wieczora, tego samego dnia wygłoszę dłuższe orędzie do narodu dotyczące całej sytuacji, napięć społecznych i tak dalej. Wydaje się, że to się mogło odbyć w jednym czasie, w jednym terminie, a tutaj jednak chyba chciano pokazać, że prezydent jest tym naprawdę zajęty, stara się śledzić sytuację, no nie rozwojowo może w tym sensie, że akcja dawno się skończyła, ale jednak zajmuje to jakoś prezydenta. Chcą do tego podejść w sposób absolutnie poważny, bo sytuacja jest poważna, nikt tego nie deprecjonuje. W taki sposób jakoś to może, nie chcę mówić, że bardzo będzie odgrywać na korzyść Bidena, ale no pozwoli mu uciszyć część tych krytyków. Naprawdę będzie trzeba dużo odwagi, by teraz narastały te głosy z Partii Demokratycznej, które miałyby otwarcie wzywać Bidena do rezygnacji. Część mediów pisała, że w weekend, kiedy ten wiec Trumpa się odbywał, że wówczas kilkudziesięciu nawet demokratów ujawni się publicznie i wezwie Bidena do rezygnacji z kandydowania. No nic takiego się nie wydarzyło. Nie wiem, czy w odpowiedzi bo nie twierdzę, że też nic takiego nie miało się wydarzyć, ale może po wydarzeniach w popołudnie sobotnie w Stanach Zjednoczonych, bo to była godzina 18, no do końca weekendu jeszcze trochę czasu. Powstrzymano się od takich działań. Tak jak powiedziałem, im bardziej czasu pływa, tym mniej racjonalnego czasu, on moim zdaniem i tak już minął, na wymianę kandydata pozostaje i ten Joe Biden może być tą dziurawą, powiedzmy, deską, której trzeba się łapać na tafli morza, ale być może jedyną, której lepiej się łapać niż żadną.
Jeszcze bym się odniósł do tego, co Mateusz powiedział a propos wymiany kandydata już po zakończeniu konwencji, udzieleniu wotum Partii Demokratycznej dla kandydowania w wyborach prezydenckich przez Joe Bidena. No musiałoby się wydarzyć tak naprawdę jedno, on musiałby sam zrezygnować. Inaczej to położy się cieniem przez jeszcze wiele, wiele lat na strukturach Partii Demokratycznej, no, która już miała sama ze swoimi strukturami problem, ze swoimi procedurami, chociażby w czasach, kiedy po raz pierwszy Hillary Clinton zmagała się w prawyborach z Barackiem Obamą i o jej kandydowaniu w 2016 roku zadecydowali tak zwani superdelegaci, czyli tacy no, tak naprawdę przedstawiciele Partii Demokratycznej, którzy są takim corem establishmentu, no, dysponują dużymi środkami i również oddalają te struktury od takiego klasycznego, demokratycznego procesu, jak przyzwyczailiśmy się go rozumieć. Więc jeżeli mamy rozmawiać o tym, co się wydarzy jeszcze w Partii Demokratycznej, no to takie dwa scenariusze, albo tuż przed, albo na jakimś etapie po konwencji dojdzie do jakiegoś przesilenia, moim zdaniem.
No bo patrząc też na to miejsce, gdzie się odbywało to spotkanie Donalda Trumpa, tak? Mówimy o swing state, mówimy o Pensylwanii i te sondaże po tej debacie Joe Bidena rzeczywiście w pierwszych godzinach po niej nie pokazywały aż takiego spadku. Natomiast no już tydzień później widzimy ten Znaczny spadek i to nie tylko w tych stanach, które są wahające się, ale także w stanach, które do tej pory myśleliśmy, że będą wzięte przez demokratów, tak? Więc no z jednej strony rzeczywiście Biden ma tę okazję pokazać prezydencko, tak? Że może jakoś zarządzić tą sytuacją. Natomiast przy tych korzyściach wizerunkowych i zachowaniu Donalda Trumpa, no wydaje mi się, że ci demokraci są na coraz gorszej pozycji.
Mogą być, ale ta pozycja może być jeszcze gorsza z tym potencjalnym podmienianym kandydatem. Tak naprawdę tuż po debacie padało sporo nazwisk osób, na które Joe Biden mógłby być zamieniony. Nadal padają, natomiast od praktycznej strony, od praktycznej i takiej społeczno-polityczno-moralnej, to Kamala Harris jest tym numerem jeden, na którą należałoby ją wymienić. Choćby po to, by nie pomijać pierwszej wiceprezydentki Stanów Zjednoczonych, to jeszcze z mniejszości rasowych, bo zaryzykuję stwierdzenie, że co najmniej część elektoratu mogłaby się ostro wkurzyć.
No i pytanie, czy sami demokraci są w stanie to zrobić?
No właśnie, raczej nie. Nie wydaje mi się, by byli gotowi przejść na przykład do kandydata takiego jak Gavin Newsom, pomijając Kamalę Harris. Przecież nie przyznają racji republikanom, że no tak, Kamala Harris jest słabą wiceprezydentką, macie rację, idziemy po kogoś innego.
Białego mężczyzny.
Tak, którego republikanie oceniają jeszcze gorzej niż Kamala Harris. Od bardzo praktycznej strony wydaje się, że patrząc na przepisy prawne, to Kamala Harris jest jedyną osobą, która w sposób niekwestionowany mogłaby przejąć cały budżet kampanijny zgromadzony przez sztab Joe Bidena. W przypadku innych kandydatów pewnie byłoby to podejmowane, próby przynajmniej wydawania tych pieniędzy, natomiast no nie wyobrażam sobie, że strona republikańska nie poddaje tego pod proces w sądach jako naruszenie praw wyborczych, tym samym wstrzymując finansowanie kampanii. To jest proszenie się o guza i to takiego bolesnego, także jedyne rozwiązanie Kamala Harris, realnie, tak mi się wydaje, patrząc na sondaże, tam czasami się pojawiają w rywalizacji z Trumpem zestawienia, że ona nawet uzyskuje przewagę 2-3 punktów procentowych, co by oznaczało, że ma czasem nawet 5-6 punktów procentowych więcej niż Biden, ale to mi się wydaje strasznie teoretyczne założenie po pierwsze i takie hura optymistyczne, coś jak zestawianie Michelle Obamy jako kandydatki na prezydenta, tudzież innych różnych celebrytów, które realnie nie miałoby takiego przełożenia politycznego i nagle po tej zamianie mogłoby się okazać, to znaczy inaczej. Gdyby Kamala Harris była takim pewnikiem do prezydentury i tego, że ona zmiecie Donalda Trumpa, kolokwialnie mówiąc, z planszy,
To już by dawno się to wydarzyło.
dokładnie tak, to by nie byłoby z tym żadnego problemu i przy pierwszych obawach o wiek i sprawczość Joe Bidena, wydaje mi się, udałoby się wyperswadować prezydentowi, że to była jego jedyna wspaniała kadencja.
Na koniec chciałabym was zapytać o dwie rzeczy, to znaczy o odbiór społeczny. Czy jesteśmy w stanie powiedzieć, w jaki sposób zareagowało amerykańskie społeczeństwo na ten moment? Ja wiem, że bardzo mało czasu minęło, ale czy mamy jakieś już podsumowania?
Te dane wciąż są szczątkowe.
Ale zauważono, i tu powołuję się na jakieś bardzo doraźne i szybkie badania internetu jednego z profesorów amerykańskich uczelni, BBC, że należało zwrócić uwagę na bardzo dużą tolerancję tych osób korzystających z internetu i z mediów społecznościowych i tych, którzy tam się wypowiadają, na dużą tolerancję wobec przemocy politycznej. Coś, co jest charakterystyczne dla jakichś takich zachowań z kategorii trolling albo nękanie przez kilka czy kilkanaście godzin po wydarzeniu w Pensylwanii, po tej próbie zamachu. Internet wypełniły treści nawołujące do tego, żeby jakby, mówiąc w cudzysłowie, dokończyć robotę z Trumpem, że niech tam jeszcze ktoś podejdzie i spróbuje jeszcze raz, bo się nie udało za pierwszym razem. To jest bardzo, bardzo niepokojące, ale jednocześnie nie jest zaskakujące, no bo przecież ta atmosfera sporu politycznego w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza w ostatnich kilku, kilkunastu latach, właśnie w takim kierunku prowadziła tych wyborców i tych ludzi, którzy bardziej aktywnie starają się brać udział w dyskursie politycznym, czy w internecie, czy w jakichś mediach tradycyjnych, no w kierunku właśnie politycznej przemocy. Biden próbuje temu jakoś zaradzić. Czekamy, co powie Trump.
No też Stany Zjednoczone są krajem, które ma dość bogate doświadczenie, jeśli chodzi o zamachy na kandydatów bądź prezydentów urzędujących. Jeszcze jedno pytanie mi przyszło do głowy, bo to jest dość ważny kontekst w amerykańskim społeczeństwie. Czy to wydarzenie nie sprowokuje kolejnej debaty na temat powszechnego dostępu do broni?
Mówimy o postrzelonym kandydacie Partii Republikańskiej. Nie wyobrażam sobie tego, to znaczy jedyną taką, trochę żartem mówiąc, ale jedyną debatę, jaką sobie wyobrażam na ten temat, to to, że być może to ci wyborcy powinni jednak mieć broń na tym wiecu, bo to oni pierwsi zauważyli tego człowieka na dachu.
Że dobrzy ludzie, tak.
I to akurat jest fakt. Oni pierwsi go zauważyli i pierwsi wskazywali na zagrożenie potencjalne oczywiście. Nie wyobrażam sobie, że wśród republikanów zaczyna się teraz debata. No tak, ta broń palna to jednak faktycznie nie jest nic, tak, powszechny dostęp to nie jest nic dobrego.
Było za mało dobrych ludzi z bronią.
Dokładnie, tak, tak.
Partia Republikańska nigdy nie wystąpi przeciwko lobby produkującemu broń i amunicję, tak jak Partia Demokratyczna nigdy nie wystąpi przeciw big techom w sposób skuteczny.
I tym pesymistycznym akcentem zakończymy to specjalne wydanie naszego cyklu, bo oczywiście plany mieliśmy inne, natomiast amerykańska kampania rządzi się swoimi prawami. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę. Gościliśmy Mateusza Piotrowskiego i Andrzeja Dąbrowskiego.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Tu mówił PISM.